Tutaj mieszkał pan Andrzej i jeszcze wcześniej pan Krzysiek, tak? Bracia.
Tak, razem bracia.
Pan, An- rozumiem, pan Krzysztof zmarł najpierw.
Najpierw w styczniu dwa tysiące dziewiątego roku.
Pani się zdziwiła wtedy, kiedy się okazało, że tutaj na tej posesji zostały odkopane y, zwłoki pani kuzyna?
Bardzo, bardzo. Przypuszczałam, że coś złego się stało, ale to, że, że jest, leży gdzieś tutaj na swojej posesji i, i został bestialsko, można powiedzieć, zabity, no to, to tego się nie spodziewałam.
Tego się pani nie spodziewała. Na zewnątrz widać trampolina, piaskownica.
No bo tutaj były dzieci.
Tak jak gdyby nigdy nic się nie stało w tym domu.
No tak.
Czyli można powiedzieć, że rodzina żyła w miejscu, gdzie też była mogiła y, pana Andrzeja.
Andrzeja. No niestety tak.
Pan Andrzej w zamian za opiekę zgodził się, by w domu zamieszkała obca rodzina, Iwona i Sebastian P. z trojgiem dzieci. Obiecał, że po jego śmierci część domu stanie się ich własnością. Pół roku później mężczyzna zaginął bez śladu. Zniknęły też jego dokumenty. Dwie dorosłe córki i żona od lat nie utrzymywały z nim żadnych kontaktów i nie miały pojęcia, co mogło się z nim stać. Policja, wpisując go na listę zaginionych, nie miała nawet jego aktualnego zdjęcia.
Doszły mnie słuchy, że prawdopodobnie Andrzej wyjechał na Mazury, na północ z jakąś kobietą. Potem druga wersja od razu przy tej szła równolegle, że jest w Niemczech u, u przyjaciółki swojej, swojej mamy. No niestety nic się nie potwierdziło. Nic się nie potwierdziło, bo y, i policja rozmawiała z przyjaciółką z Niemiec i y, Andrzej nie zostawiłby tak zwanego majątku w postaci domu i wyjechał sobie tak.
Mieszkająca z mężczyzną rodzina nie zgłosiła na policję zaginięcia pana Andrzeja. Kobieta na co dzień zajmowała się domem i dziećmi. Jej mąż pracował najpierw w kopalni w Czechach, potem dorywczo na budowach w Austrii. Rodzina nie miała problemów finansowych. Uchodziła za spokojną. Policję o zaginięciu właściciela domu powiadomił dopiero pracownik mopsu. Próbował skontaktować się z panem Andrzejem, bo mops od kilku lat wypłacał mu zasiłek. Mimo kilku wizyt urzędnik nie zastał mężczyzny w domu, a lokatorzy twierdzili, że gdzieś wyjechał.
Pracownik y, y, zwrócił się do dzielnicowego policji i policjanta z dzielnicy, żeby sprawdził w domu, jaka jest sytuacja, czy on jest, żeby rozmawiał z tymi ludźmi. Ostatecznie był tam, no ale y, y, niestety w dalszym ciągu pana nie było. W październiku y, osoba, która współmieszkała, y, zatelefonowała do punktu i stwierdzono, że prawdopodobnie Zawiązał jakby znajomość z panią Basią bez adresu i bez nazwiska i że z tą oto kobietą gdzieś tam zamieszkuje na Mazurach. Mhm. I nie życzy sobie, żeby pomoc społeczna ingerowała i cokolwiek próbowała mu dawać, chcieć coś od niego.
Czyli taka była informacja z, od, nazwijmy to, współlokatorów, tak? Od osób, które...
Tak, od, od współlokatorki.
Nigdy nie wierzyłam w to, że on wyjechał. I też nie wierzyłam, żeby jakakolwiek normalna kobieta wzięła sobie na karb tam gdzieś pod swoje skrzydła tego pana sześćdziesięciojednoletniego, mhm. pana bez pracy. No, no nie wiem, i, i nigdy nie wierzyłam w to.
Rodzina, która zamieszkała w domu pana Andrzeja, cały czas go remontowała. Twierdzili, że inwestują, ponieważ właściciel zapisał im połowę nieruchomości w testamencie.
Myślałam, że jest coś na rzeczy, że, że ten dom y, jest jakoś prawnie, nie wiem, przepisany, y, odziedziczony przez tych państwa, którzy tam zamieszkali, bo, bo trudno, żeby ktoś wydawał tak wielkie pieniądze, niemałe, po remont dachu, wyłożenie y, placu kostką czy coś, to nie są małe pieniądze.
Rozumiem, że pan Andrzeja na pewno nie byłoby na to stać.
A zdecydowanie nie. On nie miał żadnego dochodu oprócz właśnie y, pomocy społecznej, z pomocy społecznej, no i, i takie jakieś drobne tam prace, jak czy tam u, w stolarni, y, czy, czy u nas, czy ktoś tam brał ich do jakichś tam robót.
Policja podejrzewała, że z zaginięciem pana Andrzeja może mieć coś wspólnego jego lokator, Sebastian P. Mimo dochodzenia nie było na to jednak żadnych dowodów. Policjanci wielokrotnie byli na posesji, rozmawiali z sąsiadami, przeszukali dom, piwnicę i znajdujące się na podwórku pomieszczenie gospodarcze. Po siedmiu latach funkcjonariusze namówili Sebastiana P. na badanie wariografem. Kilka dni przed wyznaczonym terminem mężczyzna sam pojawił się na komendzie.
Sebastian P. zdecydował się zgłosić na Komendę Miejską Policji w Rybniku. Opowiedział, że doszło do takiego zdarzenia, przyznał się do tego i to zainicjowało postępowanie w sprawie o zabójstwo.
Ale czy to była kwestia presji, jaką wywierali cały czas policjanci, czy bardziej kwestia sumienia, że ruszyło go w końcu sumienie?
Znaczy, przyznał, że rzeczywiście dręczyło go poczucie winy z tego tytułu, z tego, co się stało i, i to jak gdyby też zadecydowało o tym, że postanowił w końcu przełamać tą zmowę milczenia i zdecydował się przedstawić tą wersję policjantom.
Czy ktoś jeszcze mógł wiedzieć o tym, że w tym ogrodzie, na terenie tej posesji zakopane są zwłoki ludzkie?
Panie redaktorze, tak jak wspomniałem, no, śledztwo dopiero jest zapoczątkowane, te okoliczności będą weryfikowane w toku dalszych czynności. Obecnie zarzut został przedstawiony tylko Sebastianowi P. I, i w stosunku do jego osoby prowadzone jest postępowanie przeciwko, natomiast tak jak wspomniałem, no, wszystkie okoliczności, które mm, przedstawiają jakiekolwiek wątpliwości w toku tego śledztwa będą, będą weryfikowane na jego dalszym etapie.
Nikt nie podejrzewał, że zwłoki Andrzeja B. leżą w dole wykopanym w ogrodzie, przysypane ziemią, gruzem i zalane betonem, na którym postawiono kojec dla psa. Udało nam się dodzwonić do Iwony P., żony aresztowanego. Kobieta utrzymuje, że mąż latami ukrywał przed nią prawdę. O zabójstwie miał jej powiedzieć przed zgłoszeniem się na policję. Twierdził, że między nim a panem Andrzejem doszło do sprzeczki, która dla właściciela domu zakończyła się tragicznie.
Powiedział, że po prostu złapał Andrzeja i tak długo go bił i że nie żyje. Tak mi powiedział, a i że mi więcej nie powie, bo po prostu nie chce mnie obciążać tym wszystkim.
Mhm.
Ja myślę, że on się przygotowywał już po prostu do tego, żeby się sam zgłosić na tą policję. Jak odchodził, to mi powiedział: Niunia, bardzo cię kocham, ale przepraszam i nigdy się już nie zobaczymy, tak mi powiedział.
Kobieta twierdzi, że przez siedem lat od zaginięcia właściciela domu niczego złego nie podejrzewała. Była pewna, że pan Andrzej wyjechał, dlatego nie zgłosiła jego zaginięcia.
Dla pani to nie było niepokojące, że starszy, starszy mężczyzna wychodzi z domu?
Tak, bo on mi to wcześniej mówił po prostu, nie? Ja widziałam raz nawet, jak samochód podjechał i on wsiadał do samochodu. Nie widziałam tam, żeby z walizkami czy coś, no ale tak sobie to skojarzyłam. A przedtem jeszcze też właśnie do niego przychodziła taka pani Basia. I jak policja ustaliła, że on nigdy nie dojechał do, do tych Niemiec, to po prostu sobie tak pomyślałem, tylko sobie, to były moje domysły tylko, nie? Że może pojechał, bo kiedyś gadał, że od tej Basi rodzice mieszkają na Mazurach i że może tam po prostu pojechali. Ja sobie to tak tłumaczyłam.
A z mężem rozmawialiście y, o tej sytuacji, że, że nie wiem, wyszedł z dnia na dzień, nie, nie niepokoiliście się o niego?
To znaczy się, ja rozmawiałam z mężem na ten temat.
Mhm.
Mąż mówi, że widocznie wyjechał, tak jak powiedział, no. Tak mi powiedział, nie?
Mhm.
On wie, jaką ja... Zresztą ja się boję trupów, to jak on by mi to powiedział, to ja bym oszalała chyba. Gdybym ja o tym wiedziała, to ja bym tam na pewno nie mieszkała. Moje dzieci na pewno też nie. Zresztą moje dzieci są bardzo złe na Sebastiana, że tak postąpił, że, że jak już się tak stało, to że mógł od razu zadzwonić, a nie teraz takie kłopoty, nie?
Rodzina jak gdyby nigdy nic żyła sobie, mieszkała w tym domu, korzystała z tego ogrodu. Tymczasem tuż obok znajdował się grób mężczyzny, który został zamordowany przez męża, przez ojca rodziny.
No można tak, można tak powiedzieć, panie redaktorze, ponieważ no od czasu zdarzenia upłynęło prawie siedem lat, więc, więc, więc rzeczywiście przez znaczny okres czasu wszyscy tam zamieszkiwali i, i rzeczywiście y, tak to wyglądało.
Przypuszczaliśmy, że się coś stało, ale nie przypuszczaliśmy, że tak, że został zamordowany, czy, czy że gdzieś tam zakopany na własnej działce. Tego, tego nie. I teraz to jest dla nas takim szokiem, bo po prostu przypuszczenia są przypuszczeniami, ale ta nadzieja zawsze gdzieś jest. Człowiek do końca nie dopuszcza myśli, że, że coś strasznego się mogło stać, no ale teraz to jest ta kropka nad i.
No ale przynajmniej będzie mógł być pochowany.